Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowo z lepszym dźwiękiem, mam nadzieję. Dajcie mi koniecznie znać, jak mnie dzisiaj słychać, ponieważ mam, o tu on jest, mam mikrofon. A to wszystko dzięki Wam i dzięki Waszemu wsparciu na Patronite. Także dziękuję serdecznie i mam nadzieję, że będzie to dla Was miła praktyka. Dzisiejsza praktyka będzie krótka, będzie zwięzła i będzie w sam raz na szybki poranek, tak żeby trochę wyciągnąć kręgosłup, przeciągnąć się, wziąć głęboki oddech i zacząć dobrze dzień. Także mam nadzieję, że jesteście gotowi. Możecie jeszcze szybko kliknąć subskrypcję i łapkę w górę, albo zostawcie to na potem. I stańcie sobie na początku maty. Rozluźnijcie ramiona. Możecie na chwilę jeszcze przymknąć oczy i poczujcie mocno powierzchnię maty pod stopami. Przejdźcie na paluchy, na pięty. Troszeczkę pobalansujcie, poszukajcie tutaj balansu. Możecie troszeczkę pobujać się na prawo, na lewo, zrobić kilka kółek ciałem. Także ro- rozmasowujemy podeszwy stóp i szukamy uziemienia, zakorzenienia. Staramy się uregulować, unormować oddech. Oddychacie przez nos, miarowo, spokojnie. I zatrzymajcie się. Powoli wdech, ręce w górę, wyciągnijcie się. Rozluźnijcie ramiona, ściągnijcie barki do dołu, pępek do kręgosłupa i cały czas wyciągacie się mocno w górę. Głęboki wdech i z wydechem skłon, luźno ręce do dołu. Złapcie się za łokcie i zostajecie w skłonie. Puśćcie luźno głowę, pobujajcie się troszeczkę na prawą, na lewą stronę. Puśćcie luźno ręce w dół maty i wdech, kręg po kręgu przejdźcie do pozycji stojącej. Znowu wyciągnijcie ręce do sufitu. Głęboki wdech, może, możecie połączyć dłonie. Wdech, wyciągacie ręce do sufitu, wydech, skłon, dłonie na matę. Możecie ugiąć kolana. Wdech, plecy proste, możecie dłonie odłożyć na golenie, patrzycie w dół maty, ściągacie łopatki, ramiona daleko od uszu, pępek do kręgosłupa, oddychacie.
Głęboki wdech, z wydechem skłon i wdech, ręce w górę, wyciągacie się. Spójrzcie za dłońmi. Wydech, luźno ręce do dołu. Stopy razem. Jeszcze raz. Wdech, ręce w górę, wyciągacie kręgosłup, spójrzcie za dłońmi. Wydech, skłon, dłonie na matę. Wdech, plecy proste. I wydech, przejdźcie do deski. Stopy do tyłu, dłonie pod barkami. Odłóżcie kolana na matę. Odkładacie klatkę piersiową w dół. Wdech, tylko mostek do przodu. I wydech, klęk podparty. Kolana pod biodrami, dłonie pod barkami. I tylko kilka razy krowa kot. Zadzieracie palce od stóp, wdech, spójrzcie w górę. I wydech, stopy na grzbiet, okrągłe plecy, luźno głowa. Jeszcze kilka razy góra, dół. Powoli plecy proste. Zadzieracie palce od stóp, pies z głową w dole. Wyciągnijcie kręgosłup. Luźno głowa, możecie kolana mieć nadal ugięte. Dłonie mocno wklejacie w matę, rozluźniacie szyję, rozluźniacie głowę. Możecie przejść z nogi na nogę, ugiąć prawe, lewe kolano. I poszukajcie stabilnej i mocnej pozycji psa z głową w dole. Wyciągacie kręgosłup, biodra wysoko, klatka piersiowa ciągnie w kierunku kolan, pępek do kręgosłupa, dłonie mocno wklejone w matę i luźno puszczona głowa. Wdech, spójrzcie przed siebie, przechodzicie na początek maty. Wydech, nos do kolan i wdech, ręce w górę. Spójrzcie za dłońmi. Wydech, luźno ręce do dołu. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon, dłonie na matę. Wdech, plecy proste i wydech, deska. Kolana na matę, schodzicie w dół, łokcie blisko. Wdech, mostek do przodu, kobra. I wydech. Powoli do psa z głową w dole.
I tylko unosimy pięty. Wdech, przechodzicie na paluchy, pięty wysoko i wydech, pięty w dół maty. Jeszcze cztery. Dół. Trzy. Dwa. Ostatni wdech. Zostańcie chwileczkę. Luźno głowa. I z wydechem pięty w dół maty. Wdech, spójrzcie przed siebie, przejdźcie na początek. Wydech, skłon, nos do kolan. I wdech, ręce w górę. Wydech, luźno ręce do dołu. Wdech, góra. Wydech, skłon. Wdech, plecy proste. Wydech, deska. I możecie odłożyć kolana na matę albo schodzicie do czaturangi. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. I uwaga, będziemy odkładać kolana jak najniżej nad matę, tak trzy do pięciu centymetrów nad matę. Wdech, kolana nisko i wydech, pies z głową w dole. Jeszcze cztery. Góra. Trzy. Dwa. Ostatni raz, zostańcie nad matą. I powoli wdech, pies z głową w dole. Wdech, spójrzcie przed siebie, przechodzicie na początek maty. Wydech, skłon. I wdech, ręce w górę, wyciągacie się. Wydech, luźno ręce do dołu. Jeszcze z chwileczkę, tylko kilka minut, spokojnie rozluźniacie barki, zobaczcie, co się dzieje w waszym ciele. Czy coś się zmienia, czy nic. I wdech, ręce w górę. Wydech, skłon, dłonie na matę. Wdech, plecy proste. Wydech, chaturanga. Możecie odłożyć kolana na matę. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół.
I uwaga, przechodzicie na palce stóp, wdech, pięty w górę, pępek do kręgosłupa, jak najwolniej przechodzicie do deski. Z wydechem biodra w dół. Wdech, mostek do góry, ściągnięte łopatki, łokcie delikatnie ugięte. I wydech, pies z głową w dole. Jeszcze cztery razy. Wdech, powoli, na palce i jak najwolniej. Deska. Wydech, biodra w dół. Wdech, mostek do przodu. I wydech, pies z głową w dole. Trzy razy w swoim tempie. Wdech. Przechodzicie na początek maty. Wydech, nos do kolan. I wdech, ręce w górę. Wydech, luźno ręce do dołu. Wdech, wyciągnijcie się. Wydech, skłon dłonie na matę. Wdech, plecy proste. I wydech od razu, pies z głową w dół. Wdech, prawa noga w górę. Wyciągacie stopę wysoko, biodra równolegle, stopa flex. Możecie zostać w tym wariancie albo odkręcacie zewnętrzną krawędź stopy do sufitu. Otwieracie biodro. I możemy jeszcze pogłębić pozycję, uginając prawe kolano. Odkładamy prawą stopę i wdech, lewa noga w górę. Zaczynamy tak samo, biodra równolegle. Odkręcamy stopę, zewnętrzną krawędź stopy do sufitu. I powoli uginacie kolano, otwieracie biodro.
Odkładacie lewą stopę na matę. Wyciągacie kręgosłup, kolana w dół i na chwileczkę tylko przechodzicie do dziecka. Czoło luźno na matę, ręce wzdłuż ciała. Powoli wdech, klęk podparty. Wydech, pies z głową w dole. Wyciągnijcie kręgosłup, luźno głowa. I powoli odłóżcie kolana na matę, usiądźcie na piętach z tyłu. Rozluźnijcie ramiona. Mostek do przodu. I powoli wdech, ręce w górę, wyciągnijcie się. Długa talia, rozluźnione ramiona. Głęboki wdech. Z wydechem skręcacie się w prawą stronę. Lewa dłoń na prawe kolano, prawa dłoń do tyłu. Patrzycie za prawym barkiem. Powoli wdech, ręce w górę. I wydech, skręt, druga strona. Spójrzcie za lewym barkiem. Wdech, ręce w górę. Zaplećcie dłonie nad głową, wypchnijcie wnętrza dłoni do sufitu. Głęboki wdech i wydech. Dłonie do przodu, luźno głowa. Możecie troszeczkę przenieść dłonie na prawą, lewą stronę. Przenieście dłonie do centrum. Głęboki wdech, wyciągnijcie się do sufitu. Wydech, luźno ręce do dołu. Rozluźnijcie ramiona, głęboki wdech, ściągnijcie barki, łokcie delikatnie ugięte, mostek w przód. I wydech, ręce do przodu, okrągłe plecy. Jeszcze dwa razy. Wdech Wydech. Ostatni raz wdech. Wydech, ręce do przodu. Wdech, ręce do boku. I tylko złapcie się za łopatki z tyłu, przytulcie się do siebie. Możecie sobie życzyć miłego dnia. I tylko kilka kółeczek w prawą, w lewą stronę. Spokojnie. Zatrzymajcie się, wdech, ręce w górę. Wydech, dłonie na matę. Skrzyżujcie stopy z tyłu, usiądźcie w siadzie skrzyżnym. Odłóżcie dłonie na kolana, ściągnijcie barki, mostek do przodu, odrobinę cofnijcie brodę, wyciągnijcie czubek głowy do sufitu i tylko spokojnie oddychacie. Powoli odłóżcie dłonie na mostek, głęboki wdech, długi, głośny wydech. Jeszcze raz wdech przez nos, wydech przez usta. Ostatni raz wdech, wydech. I powoli przejdźcie do savasany, połóżcie się na plecach. Rozluźnijcie stopy, rozluźnijcie biodra, wnętrza dłoni do sufitu i zostajecie w pozycji tyle, ile potrzebujecie.
Dziękuję Wam pięknie za dzisiejszą praktykę. Życzę Wam miłego dnia. E, no, łapki w górę, subskrypcje. No i dziękuję bardzo, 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 bardzo moim patronom.